Cześć, witaj na kolejnej praktyce jogi. Tym razem będzie to dosyć krótka, ale bardzo odświeżająca dla Twojego ciała i umysłu praktyka, po której zdecydowanie poczujesz się o wiele lepiej. Także serdecznie Cię zapraszam, wskakuj na matę i zaczynamy. Zaczniemy dziś na początku maty. Wdech, ręce do góry i wydech. Wejdziemy sobie tutaj do pozycji dziecka. Chwilę możemy jeszcze pooddychać, przygotować się do praktyki. Przede wszystkim też zastanów się, dlaczego dzisiaj tutaj jesteś i jaka może być Twoja intencja na dzisiejszą praktykę. Przejdziemy sobie teraz do pozycji stołu i od razu do psa z głową do dołu. Jest to dzisiaj pierwszy pies, dlatego nigdzie się nie spiesz. Możesz na początku mieć ugięte nogi. Rozchodź sobie z prawej na lewą nogę. Kiedy już poczujesz, że jest ok, spróbuj jak najbardziej wyprostować nogi. Na wdechu prawa noga do góry i na wydechu na sam początek maty między nasze ręce od razu wejdziemy do niskiego lunge'a. Pamiętaj, że jeśli cały czas jest jakiś problem z utrzymaniem równowagi, możesz trzymać ręce na kolanie. Jeśli chcesz pójść troszkę dalej, to ręce wyciągnij do nieba i otwórz tutaj klatkę piersiową. Pamiętaj, że nogi są aktywne, nie wisimy tutaj. Teraz prawa ręka łapie naszą lewą nogę. Jesteśmy lekko skręceni, jeszcze bardziej otwieramy klatkę piersiową. Po czym spróbuj wyprostować tylnią nogę i wejść do wysokiego, skręconego lunge'a. Możesz teraz troszkę przejść do przodu, od razu do planka i czaturangi, pies z głową do góry i pies z głową do dołu. I teraz to samo na lewą nogę, wdech, noga do góry, wydech, przechodzimy na początek maty i wchodzimy do niskiego lunge'a.
Ręce wyciągamy do nieba, otwórz klatkę piersiową. I teraz lewą rękę odkładamy na prawą nogę. Skręcamy się tutaj delikatnie i otwieramy jeszcze bardziej klatkę piersiową. Spróbuj wyprostować nogę i wejść do wysokiego lunge'a. Jeśli nie dasz rady, nic się nie dzieje, zostań w niskim lunge'u. Jeszcze tu sekundę zostaniemy i na wydechu wejdziemy sobie do planka i chaturangi. Pies głową do góry, otwórz klatkę piersiową i pies głową do dołu. Teraz spójrz do przodu i na wydechu skoczymy na początek maty, wejdziemy do połowy i do pełnego skłonu uttasany. Tutaj też możemy rozchodzić sobie spokojnie ścięgna, jeśli nie są jeszcze na tyle rozciągnięte albo po prostu to nie jest nasz dzień, miej ugięte nogi. Wejdziemy sobie teraz do góry, weźmiemy głęboki wdech i zejdziemy do uttasany, po czym zrolujemy się i wejdziemy znów do góry. Jest to bardzo przyjemne odczucie dla naszych pleców. Ma być to ruch mniej więcej taki jak fala. Na pewno po tym poczujemy się naprawdę bardzo dobrze. Po czym wejdziemy sobie już do dołu, do połowy i odstawimy prawą nogę do tyłu, wchodząc do wojownika 1. Nogi są tutaj aktywne, mocne. Ręce wyciągamy do góry. Weźmiemy sobie tutaj kilka wdechów i wydechów. Po czym przekręcimy się do wojownika drugiego, dosłownie tylko na chwilę, by od razu wyprostować też przednią nogę i zejść do skłonu. Możesz tutaj złapać się za kostki i spróbować przyciągnąć czoło do maty, ale jeśli nie jesteś jeszcze na tyle rozciągnięty, to oczywiście możesz zostać na wyprostowanych rękach albo nawet podłożyć sobie klocki, jeśli tylko masz je gdzieś pod ręką. Pamiętaj, że tutaj też kręgosłup musi być wyprostowany. Jest to świetna pozycja na odstresowanie się, bardzo też relaksacyjna.
Po czym właśnie wyprostujemy sobie tutaj ręce, lewą zostawimy na matę, a prawa pofrunie nam do nieba i staraj się podążać też mniej więcej wzrokiem za prawą ręką. Tak, żeby tutaj też klatka piersiowa była otwarta. Po czym zrobimy zmianę, prawa ręka zostaje na macie, lewą wyciągamy do góry i staramy się za nią patrzeć. Po czym na sekundę jeszcze wejdziemy sobie do dołu. Spróbujemy jeszcze bardziej przyciągnąć czoło do maty i ugniemy nogi, powoli zrolujemy się do góry. Teraz jeszcze na sekundę wejdziemy do wojownika drugiego i od razu tutaj ja trochę nieudolnie wejdziemy na początek maty do pozycji góry. Wydech, ręce do góry, wydech, schodzimy do dołu i znowu powtórzymy sobie ten ruch fali. Po czym do połowy, plank, chaturanga, pies głową do góry i pies głową do dołu. Spójrz teraz na początek maty i przejdź lub przeskocz, jak jest Ci wygodniej. Możesz zrobić też parę kroczków. Wejdź do połowy i teraz spróbuj złapać za kostki lub jeśli jesteś bardziej zaawansowany, za palce u stóp i spróbuj jak najbardziej przyciągnąć klatkę piersiową i głowę do kolan. Oczywiście, jeżeli nie możesz sobie dzisiaj na to pozwolić, to zostań na ugiętych nogach lub na wyprostowanych rękach. To absolutnie nie jest najważniejsze. Wszystko przyjdzie z czasem. Ważne, żebyś dobrze się czuł. Idziemy sobie jeszcze na chwilę do góry. Wydech do dołu i wejdziemy sobie teraz do wojownika pierwszego. Ja się tutaj obrócę, aby być w waszą stronę. Wojownik pierwszy, znowu aktywne, mocne nogi. Ręce wyciągamy do góry, bierzemy kilka wdechów i wydechów.
I przykręcamy się do wojownika drugiego. Kolano nie może przekraczać tutaj kostki. Wyprostuj prawą nogę i wejdziemy sobie teraz do pozycji bogini. Czyli teraz stopy rozłóż na zewnątrz i zejdź na dół jak najbardziej dasz radę. Jest to świetna pozycja dla naszych ud, bioder. Odłóż teraz ręce na kolana i lewy bark skieruj do dołu. Po czym wejdź na prosto i skieruj lewy. I tak kilka razy. Jest to też takie dobre ćwiczenie dla naszego kręgosłupa. Wejdziemy sobie teraz już do góry. Z powrotem na chwilę do drugiego wojownika. No i przekręcimy się na początek maty. Wdech, ręce do góry. Wydech, schodzimy do dołu. Do połowy. Chaturanga, pies z głową do góry i pies z głową do dołu. Tego psa z głową do dołu naprawdę powinieneś przepięknie teraz czuć. Teraz usiądziemy sobie na macie i zrobimy pozycję motyla. Pięty przysuń trochę bliżej do pośladków i zejdź na dół. Oczywiście pamiętaj tu cały czas o tym, żeby pośladki nie odstawały od maty i staraj się zejść jak najbardziej na prostym kręgosłupie. Oddychamy tu sobie spokojnie. Staramy się już teraz trochę bardziej zrelaksować. Dajemy znać naszemu ciału, że pora powoli na odpoczynek. I powoli położymy się na macie. Możesz się zrolować jeszcze na chwilę w piłkę. Złap teraz za kostki, nawet za kolana lub za uda. Jeśli dasz radę bardziej, to za palce u stóp. Przejdziemy sobie teraz do pozycji szczęśliwego dziecka.
Możesz się tutaj pokołysać, jeśli masz ochotę, albo możesz zostać w bezruchu. To absolutnie zależy już tylko i wyłącznie od Ciebie. Ta pozycja ma otworzyć Twoje biodra i rozciągnąć. Teraz zroluj się. Zrobimy to parę razy, tak żeby nie upaść do przodu. I na chwilę wejdziemy sobie do pozycji łódki z wyprostowanymi lub zgiętymi nogami. Barki idą do dołu. I jeszcze na sekundę usiądziemy sobie w siadzie. Weźmiemy głęboki wdech i podziękujemy sobie za dzisiejszą praktykę, że znaleźliśmy czas tylko dla siebie. Dziękuję Wam bardzo. Namaste.